Zdenerwowana, no. Po prostu strasznie jestem zdenerwowana, ale strasznie jestem zdenerwowana, bo wiesz, byłam w szkole na wywiadówce w sprawie naszego Kuby, wiesz, no i dowiedziałam się, że Kuba fatalnie się uczy. Ma same jedynki, same dwóje, no po prostu beznadziejna sytuacja, no. Do, na W F-y nie chodzi, bo, bo twierdzi, że za daleko. Y, y, krzyczą na niego, że chodzi w krótkich spodenkach, każą w długich, a to się przecież, tyłek się przecież poci, nie? No i w ogóle, no i strasznie nerwowa sytuacja, w ogóle ta szkoła też jest jakaś zdenerwowana, drzwi wy, wyzamykane, ostatnio musiał oknem wychodzić, bo do domu chciał wrócić. No strasznie nerwowa sytuacja, jestem zrozpaczona po prostu. Pani Agnieszka powiedziała, że będzie trzeba ze szkoły wyrzucić, no. No jestem zrozpaczona, no. No. Nie wiem, ja mam ci coś z twarzy wyczytać? No wiesz, byłam na wywiadówce w sprawie naszego Kuby, wiesz, Kuba źle się uczy, z naszą Kubą jest źle, no i, i, i jestem wściekła po prostu. W ogóle dotarły do ciebie jakieś informacje, że Kuba źle się uczy? W ogóle dotarły do ciebie jakieś informacje? Że się uczy coś tam? Coś jakby w tym klimacie jarzysz? Że tutaj? Byłam na wywiadówce, wiesz, nie wiem, czy wspominałam. Ewentualnie, wiesz, mogłabym wspomnieć, zapodać taki tekst, że byłam na wywiadówce. W sprawie naszego Kuby. Kuba źle się uczy. No nie wiem. Wywiadówka. Wywiadówka. Byłam na wywiadówce w szkole. Jezu, Jurek, no ja nie wiem, co się z tobą dzieje, no. No wywiadówka, szkoła, edukacja, wiedza. Nie doświadczyłeś. Hmm, też nie. Dobrze, może inaczej. No szkoła, budynek, tynkowałeś. No to tam, gdzie tynkowałeś, to ja tam poszłam, tam, gdzie ty tynkowałeś i tam Kuba źle. O, źle, nie, bu, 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 wyrzucimy ze szkoły, wyrzucimy ze szkoły, źle, źle. Też nie. Dobrze, Jureczku. Hmm. Masz syna. Tak, masz syna. Nazywa się Kuba, chodzi po domu, żąda jedzenia. Się na początku dziwiłeś, że to taki mały, potem taki duży, wiesz, mówiłeś nie dokarmiaj, nie dokarmiaj. No to tak, to twoje dziecko, to twój syn, tak? No i on w szkole, chodzi do szkoły i tam w szkole źle, także Jureczku, nie wiem, no. Może byś... Wiesz, wróciłam z tej szkoły, jestem zdenerwowana. Ja jestem zdenerwowana. Kuba też jest zdenerwowany. I ewentualnie, no, ty byś się zdenerwował. Byłoby miło.
No, bardzo proszę pójść teraz do Kuby do pokoju i porozmawiać z synem, a nie, że, że nie ma rozmów między ojcem a synem. Bardzo proszę, już, przebieramy, przebieramy nóżkami. Raz, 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 bardzo proszę. Przebierać nóżkami. Już, idziemy. Bardzo proszę. Jeszcze bardziej. Musisz po prostu pójść do Kuby i powiedzieć mu, że jesteś jego ojcem. Ale nie, absolutnie nie patrz na mnie tak błagalnym wzrokiem. Dziecko nie może przecież żyć w nieświadomości. Ono musi przecież wiedzieć, że nie obcy je bije. A nie ono se myśli, o obcy mnie bije, obcy mnie bije. Przecież ono musi wiedzieć, że to jest jego stwórca, prawda? Musisz powiedzieć, że jesteś jego ojcem i ten, który ma tam wodopój przy telewizorku, to ojciec. Ten, który ma tam paśnik i żeruje, to ojciec. A nie, dziecko se cały czas w nieświadomości żyje i se myśli, że, że jakaś zwierzyna lata po chałupie z rogami. Bardzo proszę pójść do Kuby do pokoju i porozmawiać z dzieckiem. Drzwi nie wyważać, bo nie ma. I bardzo proszę. Ale już. I coś przedsięwziąć. A nie, że ja przychodzę tutaj do domu i tu się nic nie przedsięwziwia. Tu się nic nie przedsięwziwia. Każdy coś weźmie. Jeden przedsięwzi, drugi przedsięwzi, trzeci przedsięwzi. Oni wszyscy wziują, oni wszyscy wziują. Ten nie, ten się uparł i nie. Bardzo proszę wziąć kabel od żelazka i dokonać szeregu przedsięwzięć. Ale przepraszam, Jurek, czy ja się kłócę? Nie, czy ja się kłócę? Nie, to jest oczywiście moja wina. Moja, moja, moja wina. To ja wszystko źle robiłam. Ja, ja, ja. Gdzie ty? No gdzie ty byś źle wychował? No gdzie ty byś źle wychował? Ale Jurek, no gdzie ty byś wychował? Jurek, czemu ty masz wyrzuty sumienia? Jurek! Przecież nie pamiętasz, jak to było? To ja, ja, to ja sobie wymyśliłam tą ciążę. Przyszłam do ciebie, powiedziałam, cześć, chcę ciążę. Powiedziałaś, proszę bardzo, ja się nie wtrącam. Potem wiesz, urodziłam Kubę, bo nie było czasu dłużej urodzić, to w minutę urodziłam. Potem zdjęłam sobie z internetu taką fajną listę błędów wychowawczych i robiłam. Wszystkie były bardzo fajne. Brałam i robiłam, brałam i robiłam. Ty tam jeszcze, Jurek, przebywasz w środku? Jureczku, co oni z tobą zrobili? Oni cię porwali, tak? Ciebie nie ma w środku. Jurek, eee, Jurek, eee, ja nie wiem, co się z tobą dzieje. No nie wiem, co się dzieje, nie wiem. Małyś przestał skakać.
Tak.